Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a dzisiaj kontynuujemy przygodę z Batorą. Po tym jak ostatnimi czasy mieliśmy okazję troszkę wcielić się w rolę takich, bym powiedział, terrorystów w zasadzie. Wiesz, to co zrobiliśmy z tym podniebnym miastem, to jest bardzo dyskusyjna kwestia, czy faktycznie trzeba było od razu do takich środków się uciekać. Teraz możemy w końcu dostać się do lasu, jak mamy napisane w naszych zadaniach, bo drzwi są w końcu, wrota są w końcu otwarte, a tam się pewnie znajduje rdzeń. Was jak zwykle zapraszam do subskrypcji kanału, a my się już do tego lasu i do rdzenia przenosimy, już niestety bez UK, bo ten, że odważny, jednocześnie popędliwy, może bym powiedział, jaszczuro człowiek niestety nam tutaj przepadł, więc to musimy się pogodzić z faktem, że dalsza część drogi będzie już tak naprawdę przechodzona przez nas w solo.
So this is the Jade Forest. This is where Gao Chao and the Yuxuan gather the sacred sap.
To devour it, pursuing eternal life.
He will pay for everything he did.
Jeśli pytacie, jeśli myślicie, zastanawiacie się, czemu zużyłem wszystkie skille, to odpowiem wam bardzo wprost, były to miskliki. <laughs> Niestety, tak się czasami zdarza. Chciałem kliknąć dash, ale pomyliły mi się guziki, więc mamy troszkę trudniejszy początek. Dowiedzmy się, co jest w tych skrzyniach natomiast. Tutaj mamy jakieś kryształowe rudy. Pozgarniamy sobie jakiś kryształowy pył i co jest w ostatniej? Proszę bardzo, kryształowa ruda numer 2. Okej, no to jak takie trzy kryształowe rudy sobie znaleźliśmy, to chyba możemy iść dalej. Bardzo miłe miejsce dla nas, nie ma co ukrywać, że mogliśmy sobie tak spokojnie tutaj polutować bez żadnego problemu. Tam jakieś dziwne odgłosy też słychać. Cholera, nie wiem, czy mam iść tam do góry, czy tędy się przejść. Może tutaj coś ciekawego znajdę, a może nie. Zobaczmy. Nie, tutaj po prostu dotrę z powrotem do tego miejsca, czyli takie to wszystko zakręca. W ogóle bardzo interesujące różyczki, muszę powiedzieć. No dobra, to wiemy wszystko. Oj, nie chciałem. No właśnie, widzicie, jak to kurczę się dzieje, że po prostu klikam i od razu wszystkie zdolności zużywam, nawet nie myśląc o tym za bardzo. Dobra, przejdziemy sobie w takim wypadku tutaj. Tu jeszcze mamy sklepik Batory. Pytanie, czy ja w ogóle mam na tyle jakiejkolwiek rudy, żeby... Kurde, a ja co mi się dzisiaj dzieje z tymi klikami? Wszystkie kliki jakoś tak mi wychodzą koślawo na lewo i prawo, nie wiem dlaczego. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy 5000, moglibyśmy coś u niej chyba kupić. Przenieśmy się więc tam. Proszę bardzo. Tylko się sobie muszę przypomnieć, z jakiegoś powodu w mojej głowie kompletnie wyparowała informacja, jak się atakuje. <laughs> Nie wiem, o co chodzi tak naprawdę w tym momencie. Albo też po prostu jest jakiś może problem techniczny z moim padem. Zaraz się w sumie to upewnię. Dobrze, moi drodzy, zobaczmy, co Batora ma ciekawego w swoim za pazuchą, może tak powinienem powiedzieć. My mamy, tak przypominam, 5 tych kryształków, więc pytanie, co my tu możemy sobie kupić? Co ona w ogóle ma tak naprawdę? Ona ma tylko takie rzeczy. One są fajne, bo ja tak jak mówiłem kiedyś, są bezpośrednimi buffami, bez żadnych minusów. Pytanie, czy ja chcę więcej? Ja chyba chcę więcej zdrowia tak naprawdę w tym momencie już. Chociaż w gruncie rzeczy, jak tak patrzę, to przecież ja w ekwipunku mam tego zdrowia trochę. W ogóle mogę sprzedać niektóre z tych rzeczy. Tu mam aż na przykład 3, <coughs> aż mnie kurczę, w tym momencie kaszel zdjął. 3 te runy ataku. No to dużo może pomóc. Tutaj kosztuje 2000 za serdeczną zachętę. No nie wiem, myślę, że Skoro mamy aż tyle, a chociaż to prawda ataku też mamy już tyle. Czyli tego nam brakuje, to kupmy sobie taką jedną do kompletu. Proszę bardzo. Mamy tych run cholernie dużo, tak naprawdę, więc może by trzeba było zacząć powoli przez nie jakoś przechodzić, sprzedawać, handlować. Gdybym zobaczył coś, co bym bardzo chciał pod kątem run, to bym pewnie skorzystał. Natomiast na razie tak naprawdę to jakoś specjalnie tego tutaj nie ma, chociaż miejsce w ekwipunku się znajduje. Więc zobaczmy, czy którąś z runek może sobie byśmy wrzucili. Mamy dwa trójkąty do zużycia, ale mamy też to. O, proszę bardzo, możemy sobie zużyć to, nie ma problemu. Tutaj nam oczywiście brakuje jeszcze na to szansy. A właściwie co to zabierało nam? Niech tylko sobie zerknę szansę krytyczną. Dobra, szansa krytyczna to tam chrzanić. Zdrowia mamy zdecydowanie więcej na fizycznym wcieleniu niż psychicznym. Ataku mamy z kolei też więcej na psychicznym, więc to tak wszystko się niby trochę szalenie wyrównuje. Ale skoro mam okazję coś wzmocnić, to może bym wzmocnił ten wręcz atak troszkę bardziej. 335 to już mi się trochę podoba, więc myślę, że taką właśnie decyzję podejmiemy w tym przypadku i możemy iść i próbować tak naprawdę dotrzeć dalej. Też czuję, że tu jakaś walka nas będzie niedługo czekać. Mamy też jakiś, nie wiem, czy to jest portal, czy to wyrzutnia, czy to po prostu jakiś zaklęty wir. Tak czy siak drzwiczki tam się zaraz otwierają. My tutaj chyba nie odlecimy nigdzie, tak po prostu. Natomiast możemy spokojnie przez nie przejść. No dobra. Podoba mi się tekst w ogóle misji, który brzmi: wchłoń to! Wchłoń to do cholery jasnej. Na co czekasz? Ile można czekać, aż to wchłoniesz? No najwyraźniej Batora musi się w końcu przydać do czegoś i faktycznie wchłonąć to. No dobra, ale nie będzie takie łatwe, rzecz jasna, bo duży ptak będzie prawdopodobnie wkurzony z tytułu tego, że małe ptaki zostały pozbawione domostwa. Ja też bym był. O, są też i mniejsze ptaki. Jest Gao Chao, proszę bardzo. On tutaj nawet przybył.
Prepare to pay for your sins.
W sumie to pytanie brzmi, jakie te grzechy są tak naprawdę?
Welcome, fake savior! Present you my pet, the great Shinren!
What the? He enslaved the Guardian?
Że tak w ogóle można? Że tak ktośkolwiek pozwolił na to? O cholera, i od razu walka widzę. Dobra, gdzie jest ten koleżka? Dobra, widzę, że... Muzyczka przy okazji. Dobra, uniknijmy tego ataku. Ej, co do joty tego uniknęliśmy w sumie. Dobra, tych zwykłych pokonaliśmy w miarę łatwo. Pytanie, czy ja znowu... O tak, on znowu ma dwie fazy. Więc będziemy musieli uważać, żeby obie ściągnąć. Tak naprawdę w odpowiednim momencie. Tutaj wolę uniknąć tego, bo się trochę cykam. On znowu podleci do góry. Czy zmieni się teraz na... Tamten z kolei teraz zmienił fazę. Dobra, zróbmy sobie tak. Pyk. Tu sobie walniemy, unikniemy tego ataku. Niektórzy tutaj są cholera jasna pomarańczowi z jakiegoś powodu. O, laser. Nie fajnie, nie podoba mi się laser. Dobra, zmienimy się na chwilę. Odpalimy znowu nasz kręciołek, żeby szybko się pozbyć koleżków pomarańczowych. Dobra, ten tam leci z kolei. Ja tutaj sobie znowu pozwolę zmienić swoją formę. Ale on się znowu na pomarańczowego zmienił, to ja nie wiem, czy mi to dużo daje, cholera. Bo przecież ja pomarańczowego już trochę pobiłem. Trochę się o to martwię. Dobra, pyk. Musimy się wykaraskać z tych opałów. Pytanie właśnie, czy ja mam teraz go w tym momencie po prostu bić? Czy on obrywa? Kurde, no nie wydaje mi się, żeby obrywał.
Tak jakoś tak to wygląda mało, bym powiedział, pokaźnie. Dobra, zróbmy kręciołek. Niech cierpią. Pyk, tutaj się nie udało. Awans przy okazji nam wpadł, ale to nie jest najlepszy moment na to awansowanie. Zaraz tutaj wyskoczy z podziemi. Muszę się dowiedzieć, w jaki, kurczę, magiczny sposób zacząć zadawać mu obrażenia, kiedy jest fioletowy. Może go jednak muszę jednej formy pozbawić, chociaż kurde, boję się, że ja to zrobię, a on za chwilę okaże się być niewrażliwy absolutnie na ból. Dobra, tutaj sobie zrobimy atak specjalny. Jeszcze wir. A może wirem bym go, kurczę, potraktował? Spróbujmy. Nie no, nie mogę tam w ogóle sięgnąć, więc to chyba nie o to chodzi. Dobra, tutaj sobie zrobimy wir. Właśnie tutaj unik trzeba jeszcze zrobić. Proszę bardzo, niech te pociski wlecą w jego popleczników. No on tam cały czas... A może powinienem bić, kurczę, tego z kolei. On też się wydaje taki trochę niewrażliwy na ataki. Więc nie wiem, czy to jest dobry wybór. Chyba tego popchnijmy. Tutaj się przeniesiemy powolutku. Nie no, nie jest ta jakby rzecz. Spróbujmy go pozbawić tej pomarańczowej powłoki całej. Zobaczymy, czy to pomoże. On teraz zresztą będzie skakał w dół. Może go to osłabi i będziemy mogli wtedy fioletowego bić. Kto wie. Kręciołek trzeba zrobić po prostu, żeby to się udało. O, proszę bardzo. Teraz go możemy tutaj bić. Proszę bardzo. Całą naszą artylerią, jaką tylko jesteśmy w stanie się wykrzesać. Tutaj jeszcze uderzenie takie. Żaden opiekun nie usłoni cię przed naszym gniewem, tak? Ale odleciał i się uleczył na full. No przecież to jest w takim wypadku bardzo problematyczne. Bo jak my to niby mamy zrobić, żeby zabrać mu jednocześnie tyle obrażeń? Jego słabość może być tam sobie całkiem pokaźna nawet, ale co z tego? A może po prostu powinienem go... Nie, no tak jest odporny, totalnie. Interesujące, że nie możemy tego w żaden sposób inaczej... A ten tutaj przyzywa jakieś przy okazji wiatry. Dobra, tutaj... O! Dobrze, unik wyszedł całkiem spoko. Pobijmy go trochę, skoro już tutaj ośmielił się podejść. To był całkiem niezły damage. Teraz pytanie właśnie, jak zadać mu obrażenia? Zaraz, niech on tutaj gdzieś się pojawi. Okej, jest tutaj, dobra, ja do niego podchodzę. Ej, nie, mogę go bić w tym momencie, okej, dobrze wiedzieć. Trzeba stosunkowo blisko podejść. Nie wiem, czy mogę też specjalnymi atakami go atakować, czy tylko w ten sposób. Chyba tylko w ten sposób, kurczę. No to trochę będzie problematyczne jednak. Ale przynajmniej wiemy, że jest on do zaatakowania w takiej sytuacji. A to już jest jakaś informacja. Proszę bardzo, trochę możemy tutaj zbić tych ataków. Ach, te cholerne lasery, które on generuje, są bardzo problematyczne. Nie tam to chciałem rzucić, no ale mówi się trudno. Dobra, trochę mu już zabraliśmy tego życia. On jest w bardzo konkretnych miejsc tylko dostępny do zaatakowania. To jest najsmutniejsze w tym wszystkim.
Trzeba mieć to na uwadze. Proszę bardzo, kręciołek. Kręciołek dużo szybciej pozwala nam mu odpowiednie obrażenia zadać. Też pamiętajmy, że nie musimy go w 100% do zera sprowadzić w tej sytuacji. Unik! Okej, dobrze, udało się. Skoczmy sobie jeszcze na plecy. Dobra, nie chcę go za bardzo teraz pobić, bo zaraz się okaże, że w tej kolejnej fazie nie zadamy tyle obrażeń, ile potrzebujemy, więc niech on wyląduje gdzieś na boczku. No, postanowił jeszcze jednak się pojawić tutaj. Dobra, tyle. Więcej nie próbuję go jednak bić. Więcej się trochę cykam. Dobra, tam tutaj jakieś z kolei strzałki wysyłają koledzy. Proszę bardzo. Teraz. Tutaj możemy. Odpalę jeszcze ulepszenie, żeby zadać mu trochę więcej obrażeń. Dobra, pyk. Oh shit, prawie nas to zabiło. Dobra, to jest naprawdę problematyczna kwestia. Kręciołek, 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 kręciołek. Dobra, zmieniamy się. Niech wyląduje na drugiej gałęzi, bardzo mi się to przyda. Problem jest taki, że wolałbym też, żeby... A, on się już zmienił w tego koleżkę. No dobra, ja mam problem z HP-kami tak naprawdę. Tutaj sobie pokonamy. Pyk, pyk. On odleciał. No ale oczywiście co z tego? Skoro jeszcze ma tyle HP-ków, to ja tutaj mogę... On jest absolutnie odporny na nasze ataki w takiej sytuacji. Niech odleci. Niech jego ziomek nie przyzywa dodatkowych addonów, to będzie troszkę nam łatwiej. Dobra, jest już na pewno w tej formie, której go chcemy mieć. Dobra, pyk, teraz strzelamy, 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 strzelamy ile możemy. Ale przy okazji nie zyskując aż tyle, wiecie, obrażeń, bo to też kwestia problematyczna jest. Dobra, pyk. Nie musimy tak blisko jego stać w sumie, jak się okazuje. Jeszcze tylko trochę. Tak naprawdę to jeżeli już go teraz zamienimy, pobijemy pomarańczowego, to myślę, że damy radę. Tak naprawdę. O! Dobra, zabijmy go po prostu w tej pozycji i teraz zróbmy swoje. Pyk. Pyk. Odpalmy sobie ulepszenie. Tutaj wszystko, co możemy. Pierwsza faza chyba za nami. Tak mi się wydaje. No, zaczął chodzić tutaj, więc coś mi się kurde wydaje, że koleżka chyba nas troszkę znielubił, ale przynajmniej nie jest już w powietrzu. To mega... A, wrócił tam z powrotem. Dobra, możemy też z takiego dystansu nawet strzelać. Co mnie trochę cieszy. Trochę zastanawia, czemu nie zrobiłem tego wcześniej. Dobra, zmienimy się w pomarańczową moc. Pomarańczowa moc nam pomoże w tym momencie. Dobra. O, on tutaj też przy okazji teraz już się zamierza bawić w ten sposób. Dobrze wiedzieć. Co on tak kurczę nad nami unosił się przez chwilę? Co to za jakieś dziwne linie lotnicze z jego strony wykonane? Dobra, zmienimy się w ten sposób. Jeszcze zróbmy kręciołek. Oczywiście tu jest problem z tą odpornością znowuż. A ten jest teraz na fioletowo, on był w obie strony odporny. Dobra, pyk, lecimy strzały. Kurde, no nie jest to proste celować w tym. O, o! Co ty, kolego, robisz? Co ty próbujesz, kolego, uskutecznić, no? Wow, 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 wow. Się kręci nad nami jakiś kurde szkodnik. Dobra. Odleciał na razie przynajmniej. Nie, to nie koniec! Co on tu próbuje zrobić? Dobra, zmienił się przynajmniej w inną tą. Ja się trochę cykam, że... Rzućmy to, może wpadnie w to i trochę mu to zada obrażeń przynajmniej.
Dobra. On tutaj znowu próbował na nas wskoczyć. Jest to cholernie dziwne, nie będę przed wami ukrywał, że on akurat w ten sposób się zachowuje. Dobra, tutaj pokonujemy kogo możemy. Jeszcze przy okazji poziom zdobyliśmy, fajnie. Dobra, zmień się w fioletowego, kolego. Daj nam trochę cię pobić. Tutaj próbuję odskoczyć na boki, bo cholera wie, co on za manewr zamierza uskutecznić. Dobra, tutaj. On w ogóle teraz się teleportował tam gdzieś na bok. Dobra, pyk. Spróbujmy zrobić to, co możemy z nim. A czasami, tak jak mówię, ciężko się strasznie celuje tymi atakami. Pyk. Tyle zrobimy, tyle damy radę. O, trochę przynajmniej. Pyk. Dobra, tego nie ma tu irytującego kolesia. Trzeba uniknąć tych ataków znowu. A, i się w pomarańczowego zmienił. No dobra. Tutaj jeszcze przy okazji wyląduje, ale spoko. Jak wyląduje, to dla nas nawet fajniej. My możemy go szybciej pobić w ten sposób. Szkoda, że nie próbuję wylądować jako fioletowy. O, może teraz wyląduje, zaraz. Dajmy mu jakąś okazję do tego, no. Popatrz, kolego. Stoimy po to, żebyś ty mógł na nas wylądować i dać nam okazję się pobić. A jak się nie dasz okazji pobić, to też jakoś sobie poradzimy z tym. Może tak. O! O! <laughs> Nie wiem, mam wrażenie, że jest trochę zbugowany ten encounter, że tak powiem. Wygląda trochę nieporęcznie. Dobra, jest w powietrzu. Unosi się ten smoczy, kurde, kręciołek. No, co za skorkowanie, patrzcie, co on wyprawia w ogóle? Dobra, przynajmniej wyląduje. Pyk, pyk, pyk. Tyle. Tyle, bo muszę go jeszcze jako fioletowego pobić trochę. Zmień się w fioletowego, ziomek. Ziomuś. Zmień się w fioletowego. Będzie bardzo fajnie, jak to zrobisz, naprawdę. No, oczywiście, że odporność, no jesteś pomarańczowym ostatecznie. Co to za w ogóle strzały w tym momencie? Jeszcze zasłania mi atakowanie innych. Jakby tego było mało. Dobra, zróbmy tak. Kręciołek. Tylko nie chcę walnąć tego, nie, okej. I co on teraz zrobi? Lata w powietrzu? Odleciał mi! Jak ja go mam pokonać w tym momencie, jak on jest gdzieś tam... Co to ma w ogóle być? Co tu się dzieje? No nie, no nie mam szans złoić mu tak szybko tyłka, jeżeli on lata jak powalony, no i jest spełniony na full. Co to ma być? Co to za idiotyzm kompletny? No i co? Kręcisz się? Próbujesz atakować? No nic, musimy w takim wypadku bardzo uważać, żeby nie oberwać za wcześnie. Spróbujemy mimo tego, moim zdaniem to jest bug. Moim zdaniem to jest absolutnie zbugowana kwestia. Nasze pociski w ogóle lecą do góry. Teraz jest szansa, żeby trochę mu zadać obrażeń. Oczywiście on ma te swoje durne lasery, które są mega potężne, tak naprawdę, ale jeżeli trochę się postaramy przynajmniej. Okej, spróbujmy ile możemy złoić mu tyłek.
On jest znowu w powietrzu. Jeszcze dodatkowo ta muzyka w tle mnie jeszcze bardziej bawi. Dobra, odpalmy sobie ten. Może właśnie nasz Y, że tak powiem. On ma tutaj kręciołek. Możemy mu teraz trochę zadać obrażeń. Dużo mu zadaliśmy strasznie obrażeń w te 5 sekund. Szkoda, że tak samo to nie działa. Teraz nawet pod ziemię zaczął wlatywać. Co za absolutnie zbagowany boss. Dobra. Tego chcę walnąć, ale oczywiście to nie jest takie proste, jak się okazuje. Ale pyk, wróćmy tutaj. Ból. Może to też w ogóle powinniśmy częściej używać. On już, mówię, nurkuje pod ziemią, ten cholernik. <laughs> Jest to durne, nie ma co ukrywać, ale przynajmniej no nie specjalnie, że tak powiem, trudne pod kątem tego, że nie giniemy. Miłe też specjalnie nie jest, jak mam być szczery. Dobra, tutaj pyk. Próbujmy coś mu zrobić. A może faktycznie rzucimy ten kręciołek, może to pomoże chociaż trochę. Dobra, on tam się ustawił, to jest duża szansa. Okej, tylko teraz z kolei zaś się boję, że sprowadzę go. Wiecie co? Chyba wolę go sprowadzić, chociaż nie, bo jak odleci, to zaś znowu nie będę w stanie go pobić. Nie, dobra, już wolę go teraz na pomarańczowy sprowadzić. Niech on tutaj przyjdzie, zaraz jako pomarańczowy, to się szybko nim zajmiemy. Okej, on jeszcze jest na razie fioletowy. Niech się zmieni. Kurde, nie chce się teraz zmienić. Oczywiście. Jak chcieliśmy go, żeby był, wiecie, jak chcieliśmy, żeby był fioletowy, to on mówił nie, a jak teraz chcemy, żeby był pomarańczowy, to też z kolei nie. No nie, nie zabiję go teraz, mimo że mi to kusi jak jasna cholera. W ogóle muszę uważać, żeby przypadkiem go nie walnąć. Ziomek, potrzebujemy cię w dobrej formie. W ogóle kto wie, czy on tam tak naprawdę na tych drzewach miał być. Może on od samego początku miał być na ziemi. To wygląda, jakby on w ogóle chodził, tylko nie mógł się ogarnąć. Totalnie tak wygląda. Mi się wydaje, że gra po prostu w tym momencie miała mieć za zadanie mieć go na ziemi, ale im się to nie udało. Dobra, spróbujemy go pobić, na tyle to możliwe. Gdy on się unosi nad nami. Ale chyba miałem rację z tym, że... O, wylądował. Wylądował, to jest świetna informacja dla nas. Ile tylko możemy. Tłuc mu obrażeń. Dobra, jest, pokonaliśmy jego drugą fazę. Mimo że była tak zbugowana, jak widzieliście sami. Może teraz przynajmniej nie będzie zbugowany. Na pewno mogę go walnąć poszczególnymi atakami, więc to już jest dodatkowy bonus. On jakieś huraganki rzuca. Sorry, Batora, nie będę teraz cię słuchał, jak opowiadasz o swoich historiach, bo... Oh shit, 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 shit. Co to za w ogóle atak? Odpierdzić się. Nagle wymyślił sobie jakieś potężne ataki, nie wiadomo skąd, z kosmosu w ogóle. Dobra, ja go po prostu tutaj... O nie, nie, nie. Z całym szacunkiem koleś, ale nie będziesz mi dziobał tutaj. To jest bardzo niekulturalne z twojej strony. Dobra, musimy się tutaj jeszcze jakoś poradzić z tymi. Oni akurat dobrze, że się pojawiają. Oj, huraganki, trzeba uniknąć. Uniknąć, dokładnie to trzeba zrobić. Dobra, odpalmy sobie te lepsze ataki.
Gao Chao słabnie, a ty, Yuke, skąd się tu kurna wziąłeś tak naprawdę? Przecież ty byłeś martwy. Czy to chyba, że on jest duchem w tym momencie? Tak, on jest duchem w tym momencie i o to chodzi. Pyk, pyk, pyk. A, zamienił się w tego. Dobra, to ja go tutaj po prostu już styram moim kręciołkiem. Masz. Teraz trzeba się szybko tutaj zmienić. Puścić to i szybko go pobić, ile się tylko da. Dobrze! Wygraliśmy ze zbugowaną jaszczurką, chciałem powiedzieć. To nie była jaszczurka, w sumie to był ptak, ale udało nam się pokonać. Jakkolwiek była zbugowana i próbowała nas pokonać nieczystymi trikami. Tak my byliśmy bardziej w tej kwestii jednak oddani naszemu celowi. Zresztą sami możecie teraz na tym pięknym cinematiku zobaczyć. A no, nie tak sobie to wyobrażałem, powiem szczerze. Zaraz, ja dobrze rozumiem, że Yuke... Przez chwilę myślałem, że Yuke przejął kontrolę nad tym latającym stworzonkiem. A może?
Thank you.
Ale właśnie, ten ptak nam pokonał, nie tyle pokonał nas, co pomógł nam, czyli uwolniliśmy go spod władz Gao Chao i teraz już on był po naszej stronie. Uratował nas przed niechybną śmiercią tak naprawdę. I zobaczymy, czy Avril to wykorzysta, żeby jakąkolwiek dobrą rzecz wykonać dla tego świata. <clears throat> Czy znowu będziemy odchodzić z niego niechętnie żegnani. A właściwie żegnani z niechęcią. Obie te wypowiedzi w sumie brzmią podobnie, ale mają lekki niuans do siebie.
Ugh. What the hell is this sensation? I feel like I've been sleeping for months. Wait, where am I? Sun, Moon, please bring me back to Huav. I need to...
Calm down, Chosen One. You've saved everyone. There's nothing to be afraid of.
Coś ci nie wierzę, księżyc. Coś mi się wydaje, że coś przede mną ukrywacie.
That's impossible. Everything was collapsing. UK and... Mila! Where is Mila?
Your dear friend is safe.
W dalszym ciągu mam pewne nieprzyjemne przemyślenia w kwestii tej dwójki.
Tell me where she is.
We understand you're shocked about what happened, but believe us.
Your friend is well and not far from here. She still hasn't recovered from the land.
Właśnie miałem mówić, że jeżeli to nie jest żaden problem, to po prostu powiedzcie na litość boską, gdzie ona jest. To nie jest jakiś rocket science.
We are weak, dear child. We can teleport the both of you, but we can't make you appear in the same spot.
Okej. No dobra, to brzmi trochę dziwacznie, ale okej.
I need to find her.
Jeżeli nie potraficie, to nie potraficie, no.
What is this place?
Nie jesteście tacy potężni najwyraźniej, jak myślicie.
You are in the dark abyss of Mazdam, the planet of water.
Uuu, trzecia planetka. No tak myślałem, biorąc pod uwagę, jak tutaj wodniście wszędzie. Czy my jesteśmy pod wodą? No jesteśmy chyba, bo w głębinach ostatecznie.
I can sense the cores on the surface, protected inside an ancient fortress.
<laughs> Nie mogliście nas na powierzchnię, kurczę, teleportować, a nie pod wodę?
Dear child, be prepared to.
I have to find Mila first.
Dokładnie, zgadzam się.
You are right, Chosen One. Find her and save Earth.
Do it for your home.
Do it for Mila.
Niech i tak będzie, że tak powiem.
Do it for her loved ones.
Dla jej ukochanych? Właśnie Avril była też taka, Ale o co wam chodzi, ziomeczki? Percesja. Percesja lunisolarna została ulepszona, moi drodzy. To jest dopiero niesamowita zdolność. No dobra, skończymy sobie ten odcinek w tym miejscu, po tej niesamowicie zbagowanej walce, moi drodzy. W kolejnym odcinku zaczniemy sobie eksplorację tej wodnistej planety. Mam nadzieję, że wam się ta nietypowa walka podobała i zapraszam oczywiście na kolejne odcinki, a także do subskrypcji kanału. Usłyszymy się już niedługo. Do zobaczenia, hej!